Hejcie kochani, z tej strony Cookie Julia, a dzisiaj, słuchajcie, będziemy przechodzić obby związane, widzowie, ze świętami, czyli, widzowie, takie świąteczne obby, ale zobaczymy, na czym ono polega. Zobaczcie, że już mam takie cukrowe te laski, które są, widzowie, połączone ze świętami. Ja, widzowie, je jadłam, są dobre. No dobra, widzowie. Więc tak, tyk, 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 tyk. Kurczę, zapomniałam, że to taki. Okej, widzowie, ogólnie w tle piosenka jest świąteczna, więc, widzowie, polecam te obby dla osób, które lubią z piosenką, więc by przechodzić obby, czy coś w tym stylu. Okej. Tyk. Tyk, dobra. Okej. Na razie nam idzie spoczko, widzowie. Bo ogólnie padło pytanie, czy dzisiaj będzie odcinek. I raczej, widzowie, będzie. Widzowie, ogólnie se koło otworzyłam. <gasps> Mamy VIPa! Oh my gosh, widzowie, mamy VIPa, ale fajnie, ale mi się to podoba, że mam VIPa, widzowie. Mamy VIPa, ale co VIP daje, to ja nie wiem, widzowie. Mamy za darmo sprężynkę. Bardzo mi się to podoba, gdyby w każdej grze tak było, że mamy za darmo VIPa, byłoby super. No dobra. To czekanko na Hanię. Ogólnie bardzo mi się podoba te obby, bo tak pada śnieg i w ogóle. I dzwonią dzwonki sań, a Mikołaj nie jest za nami. La, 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 la. <laughs> No, dużo pytań było, czy nagram dzisiaj odcinek. No, to właśnie nagram. Bo wy lubicie odcinki. A jak lubicie odcinki, to trzeba oczywiście je nagrać. Możecie polecić jakiś obby lub jakiś tycoon, jeżeli jakiś jest. No dobra. Ogólnie chciałam napisać uda ci się, ale dobra. Wiadomo, że jej się uda. Okej. Ogólnie bardzo mi się podoba, że mamy te koła. No dobra. Kurczę, to powinno być białe. Chodź. Białe. Dobra, co mieliśmy? Nie pamiętam. Chyba białe i czerwone. Chodź. Dobra. Miniatura za moment. Chodź, na górę. Widzowie, jesteśmy VIP-em! Zobaczcie, tam na górze dostaliśmy VIP-a za darmo. I rzeczywiście to działa. OMG, jestem VIP-em. OMG, widzowie. Oh my gosh, ale się jaram, jestem VIP-em. Oh my gosh. W kolejnej grze jestem VIP-em. Ale mega się cieszę, widzowie, bo słuchajcie, takiego czegoś nie miałam, że za darmo dostawałam VIP-a za zwykle. Wodzę, <laughs> widzę. Ale dobra, chodź, Hania. Ale mega się tym jaram, jestem VIP-em.
Dlatego się mega jaram sobie po pierwszy raz. I w ogóle widzę gratki. No dobra, kolejne, bo zazwyczaj to VIP się kupowało, ale fajnie, że mamy VIPa za darmo. Mega się tym jaram. Na maksa. Ciekawe to, co VIPy dają. No okej. Wow. Prawie by było. Tyk. Wow. Omg, omg, prawie bym spadła, widzowie. Ależ by było. Byłby ze mnie naleśnik. Dokładnie. Naleśnik z Cookie Julii. Taki cookie naleśnik. Z ciastkiem takim w środku. No dobra. Pewnie komuś narobiłam apetytu. No okej. To sprawdźmy, co jeszcze mamy. Proszę VIP, proszę VIP. Oh my gosh, jak będzie VIP. O, dobra. Ale my mieliśmy VIPa, mega VIPa. Aż mega VIPa mieliśmy. Nie wiem, co mieliśmy. Teraz mieliśmy sprężynkę. Okej. Wii! Wii! Ale to też jest fajne i ulepszenie takich. No dobra. Bardzo też mi to się podoba. Tu mamy taki wieniec. Ja może zrobię wieniec, widzę. Ale nie wiem. Nie umiem chyba robić wieńców. Ale dobra. Pokażę ci coś. Okej. Najlepsze to, że nadal mam tego VIPa, widzowie. Zobaczcie, on mi nie znika. Zgadnijcie, ile taki VIP kosztuje? 349. To tak jakbyśmy my wydali tego. Ja chcę to. Okej, weszłam. Pewnie jak wejdzie, to będzie miała na takim samym etapie. Mniej więcej. To my poczekamy na Hanię. Zobaczcie. Dobra, kręcimy, kręcimy. Co mamy? Proszę, mega VIPa. Kurczę. Mamy taką sprężynkę. To sprężyna prędkości. Ogólnie ona się nazywa prędkości. Jednoczasowa jest. No dobra, widzę, poczekamy na następnym stage'u. Jak widzę, bo ona będzie, to poczekamy na nią. Oczywiście, aby troszkę nie marnować czasu. No okej. Ludzie tu naprawdę piszą, piszą i piszą. Wow, ale ładna choinka. I te kaczki są takie klimatyczne. Chociaż nie wiem, co kaczki mają w ogóle wspólnego ze świętami. Ale dobra, uznajmy, że mają.
No okej. Na razie to nam idzie spoko. Spoko, bo spoko. Aha. No dobra, chciał mi się VIP wziąć. Znowu. Na razie to my mamy mega VIPa, ale kozacko i sobie mega się z tego cieszę w ogóle. Pierwszy raz mam tego VIPa za darmo tym razem. Tego się nie spodziewałam, widzowie. W takich grach normalnych w Roblox nie ma się VIPów za darmo. A tu się ma. No dobra. Okej. No i spadliśmy. Nie, no fajnie, widzowie, spadliśmy. A ja chyba wiem, jak ona to zatańczyła, ale nie wiem. Okej, widzowie, próbowałam komendę wpisać, ale chyba nie zadziała. No dobra. To chyba ona jakoś tu... Nie wiem, szczerze nie wiem, jak ona to nacisnęła. Okej. To mamy... O! Możemy pominąć etap. Ale fajnie, bo i tak go nie umiałam. Nie no, fajnie, widzowie. I widzicie, i takie coś to ja polecam. Oczywiście to tylko jednorazowo. Pomiń etap. Spadniesz na następnym i nie masz. Ale widzowie, takie coś polecam. Jeżeli chodzi o pomiń etap. Nie polecam oszustwa. Oczywiście ten pomiń etap jest czasowy i można to zgłosić, jeżeli będzie takie coś, że po prostu wam usuną. Tak o, tam pisało. Więc ten etap był taki, wiecie, taki czasowy jakby. Że spadniesz i już nie masz. Ale dobra. Wishing the Merry Christmas. Dobra, to mamy takie coś. Aha. Nie umiem tego przejść. Co bym... Tak bym to powiedziała. Tyk, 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 tyk. No i dobrze, więc wystrzeliłam. Super strzeliłam. Okej, już jestem. Jak coś, to widzowie, obracamy to coś, czyli koło. Dobra, i mamy... Jest! Widzowie, jest! Jeju, jak ja dziękuję temu obby. To jest najlepsze obby, jakie w życiu przechodziłam. I to świąteczne. I co mamy?
Kurczę. Sprężyna. Nie cieszę się najbardziej ze sprężyn. Ona nie działa. Ja widzę, bo ona nie działa. A dobra, to jest przyspieszenie. No tak. Nie panuję nad tym, które jest które. No okej, to czekamy. Gdzie ona jest? Ona jest... A to się zapisuje ten etap, który się przechodziło? Chyba widzę, tak. No powinna zapisać. No dobra. Cześć. Ej, Hani nie ma. No, czekałam na nią. Haniulki nie ma. Może tak zrobimy, że ja będę przechodziła powoli. Jak będzie trzeba, to poczekam. Okej. Ogólnie to tak to zrobimy. Właśnie, bo nie wiemy, kiedy ona dołączy też. Bo przez słaby internet po prostu no. Dobra. Ja na przykład często też mam słaby internet. <laughs> Ale no dobra. Ogólnie na odcinki postaramy się korzystać z takiego innego internetu, aby mieć po prostu lepszy. Gdzie ja przechodziłam? A, tutaj. No tak. Okej, widzowie. Jesteśmy, widzowie, tutaj. Mamy takie coś. Ogólnie to mi bardzo ulepsza dzień lub noc. Po prostu mamy ze sprężynę. Możemy ją dobrze wykorzystać, ale też możemy źle. No okej. Mamy tu takie kaczuszkę. Kaczki mi się nie kojarzą, kompletnie mi się nie kojarzą ze świętami. Więc nie wiem, jakim cudem komuś może się kojarzyć ze świętami. Może świąteczny prezent? Nie wiem. Ktoś z was dostał kaczkę pod choinkę? No dobra. Okej, widzowie, obracamy kolejne kółko i mamy... Kurczę. <gasps> Dobra, pomiń etap. Okej, jest git. Chyba. Mamy tu bałwany. Bałwany, którym jestem oczywiście, widzowie, ja. No dobra. Trzeba teraz wybrać poprawną drogę. Pamiętajcie, widzowie, trzeba rozsądku użyć do poprawnych dróg. Tak bym powiedziała. Przybliżenie.
Aha. No jednak moim efektem nie osiągnęliśmy tego, co chcieliśmy. Ale dobra, ja już wiem mniej więcej. Tutaj będzie. I teraz idziemy tutaj. Nie wiem, widzę, mi się kaczki kompletnie nie kojarzą ze świętami. Może chodziło im o kurczaka? Ale nie, kurczak bardziej z Wielkanocą. Kurde, o co im chodziło z kaczką pod święta? Nie wiem, widzę. Kompletnie nie wiem. Ale to jest nowe obby. Ogólnie ja testuję nowe gierki. Nie, żeby coś, ale po prostu nowe są nowe. Nowe są lepsze. <laughs> A, okej. Oczywiście musiałam posłuchać Bacona. Jak nigdy nic. No dobra. No okej, niech ktoś tu dojdzie. <gasps> Ale Mikołaj. O ja widzę. Kurde, czemu ja nie skaczę? Okej, widzę. Teraz Mikołaj będzie wiedział, gdzie mamy skoczyć. Okej, czyli tutaj. I teraz proszę ty, ty. Okej, ona bardziej tu. My tutaj i widzowie, wygraliśmy dzięki tym. Można by było powiedzieć. Mamy wina prostego, easy win. No dobra, widzowie. Jesteśmy tutaj na stage'u. Najgorsze, co mogło być, to, że oni każą nam wydawać robuxy na rzeczy, które nie są przeznaczone dla nas. Czyli na przykład Skip Stage. Na to bym nigdy w życiu robuxów nie wydała. A mnie to bez potrzeby w ogóle wydawanie na to. Ale okej. Mamy tu takie coś. I to jest jakby... A! Tu coś mnie załatwia. Okej. Okej. Mamy takie coś. Au, au, au. No czemu to mnie... To jak ja mam niby to przejść? Jak tutaj jest takie coś. Okej, chyba mamy, widzę, tak skakać. Tyk. Okej. I mamy easy wina. Dobra, to jest easy. Ona nam podpowiada, widzę, wszystko. Nie musimy nawet jej słuchać. Ale no dobra. Jak ona nam podpowiada, to pewnie wie. Wie i zna to, więc no. Ciągle sprawdzam, czy jest Hania na serwie, ale niestety jej nie ma. To coś się stało z internetem pewnie. Ale no cóż, pozdrawiam Hanię. Przynajmniej, że była. Troszkę. Więc no. Wow. Nie. Nie może być tak. Uuu, jaki przystojny. <laughs> Dobra. Mamy tu takie coś. Okej. Teraz by...
Okej, idzie nam spoko. Tylko te małe bloczki to ich nie widzę prawie, że... No okej, też spoko. Kurczę, ludzie dołączają w momencie, w którym już prawie kończę obby. Nie no, jeżeli widzicie, że ja długo gram w obby, to znaczy, że prawie kończę obby. Jeżeli widzicie, że ja dopiero co dołączam na obby, że widzicie, że Cookie Julia dołączyła do obby, to znaczy, że dołączyłam i że dopiero zaczynam grę. Więc to chyba nie jest trudne, jakby. No okej. Mamy easy wina kolejnego. Właściwie to spina. Dobra, sprawdźmy. Wyższy skok. Dobra, widzimy. Czyli gdzieś taki. Okej. Spoko skok. Dobra. Kolejnego mamy. I mamy kolejny, czyli pominąć etap. Okej, fajnie. Kolejny, kolejny, kolejny. Ale mnie wkręciło to losowanie w kole. Dobra. Wyższy skok. Kolejne coś bardzo fajnego. I proszę, właściwie tu wszystkie rzeczy są fajne. No i mamy taką cewkę. No dobra. Aha. Cewkę, która oczywiście nam nic nie daje. No okej. Mamy takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. Tak? Nie. Kurczę, jak ja przechodziłam to? Aha, fajnie widzę. Nie no, fajnie. Takie coś, takie coś, takie coś. I teraz widzę chyba... Aha. No okej, widzimy, mamy tu takie coś. I jesteśmy... O, dobra. Już prawie. Okej. Tyk. Wow. Dobra. Ale ja jestem już... Czekajcie, widzimy momencie, skąd ona wie, na którym jestem? No dobra. Jesteśmy wyższym skokiem. No okej, fajnie. No nie wiem, czy jest sens jakiegoś czekania, czyhania, czy coś. Ja mam 11, no to... Jakby...
Wiecie, kurczę, kurczę, kurczę. Dlatego rzadko co się pojawiają odcinki, bo też nie mam na nie czasu. Przez to, że czas często wykorzystuję na to na przykład, ale dobra. No dobra, to poczekam. Tam jest, gdzie ta wielka choinka, to tak tam mamy się mniej więcej znaleźć. O nie, obracaj. Kurczę, nie możemy obrócić. Nie, już widzę, więcej nie czekam. Więcej nie. Przez to, że tylko 3 nam brakuje. A to jest mega łatwe. Zwłaszcza z tym, że to jest mega łatwe. No okej. Z góry to wygląda, jakby jakieś te pchełki jakieś przemieszczały się. Ale dobra, wiecie, czekanko. Wiecie co, może możemy sobie teleportnąć się jakby do pokoju VIP. I jest spoko. Bo możemy VIP dobrze wykorzystać. Czekajcie, tylko muszę obczaić, gdzie ona jest. Dobrze, tam jest. Możemy, zobaczcie, teleportnąć się do pokoju VIP i możemy z powrotem iść. Fajnie. Ale zobaczmy, co tu mamy. Możemy być. O, święty Mikołaju. Nie, no wiecie. No okej. To teraz czekanko. Możemy, widzowie, ogólnie zabić wszystkich, ale to na to nas stać. Możemy zrestartować posty innych, ale po co postępy? W sensie. Ale bez sensu. Moim zdaniem, gdybyśmy grali jeszcze z wrogami, byśmy mogli tworzyć, ale wiecie. Tak to wiecie, że nie. Okej, hejo. No hejcia. Widzę, bo ogólnie tu mogę zobaczyć, na którym ktoś jest levelu, bo tutaj jakby takie trzy są takie jakby trzy kreski, klikacie i ranking. I no ogólnie już wiemy, jak ona to zrobiła. A jest, widzowie, na 47. Nieźle, nieźle. Tak czy siak czekanko. Okej, widzowie, już wiecie, co się mniej więcej dzieje, gdy czekam za długo. Przynajmniej następnięto na ten level, ale okej. Ogólnie, widzowie, najgorsze jest to, że usunięto u mnie VIPa. A miałam takiego ładnego VIPa. No cóż, życie. A gdzie ty jesteś, Cookie 1? Przed końcem oczywiście, widzowie, na fankę czekamy, bo działa. Ona jest na 55. Więc jej mało brakuje do 58.
Ja na początku XD, no. Ale dobra, sprawdźmy, co mamy. <gasps> Pomiń etap! Ale to nie moja wina, że pomiń etap. Jakby no. Okej. A gdzie my jesteśmy? A dobra, my jesteśmy tutaj. Okej, to mamy takie coś. Jakby tu możemy tędy przejść i tędy mieć, ale możemy też tędy. Łatwiejsza droga byłaby tędy, wiadomo. Ale tędy też spoko. Którą drogę wyście wybrali? Czy przez to? Czy przez to? Ja bym wybrała chyba przez to, mi się wydaje. Ale dobra, widzimy. I tak tędy i tędy możemy dojść do tego, więc no. Okej, widzimy, ona idzie, idzie, idzie. Dobra. Maja, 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 Maja. Dobra, nawet na jej się uda. Okej. O nie, Maja. Okej. Dawaj, Maja. O. Teraz skocz. Okej. Jej. Dobra. Teraz bym wybrała tą drogę, bo ta wydaje się prostsza. Jej, już gram, był internet. Okej. Widzowie, zgłaszam tą grę tylko dlatego, że stage mi się nie zapisał chyba. No ale dobra. Idziemy tędy. Tędy. Nie wiem, o co w tej grze chodzi. Oby, widzę, bo to było pomiń etap. Bo fajnie by było. Dobra. Jest! Jest, mamy to, widzowie, mamy to. Jest easy, widzowie, welcome. I widzowie, tu mamy sanie. Sanie Świętego Mikołaja. Mamy tu reniferki, nawet Rudolfa. I tu mamy, widzowie, takie coś. A tu, to tutaj ja jestem, widzowie. Tutaj ja. Z workami, widzowie, dla was prezentów. Tutaj mamy palca jakiegoś, nie wiem. O, tutaj widzowie, możemy bezpłatny przedmiot. Możemy z saniami lecieć. Chodź, usiądź obok mnie, Majka. <laughs> No dobra, dawaj screena. Okej, widzowie, już zrobiłam screena. A ja się, widzowie, z wami żegnam. Ogólnie, widzowie, odcinek mi się... Co? Jak podnieść para ptaku? Nie wiem. No i widzowie, ajo. Czemu wy tutaj... Okej, widzowie, nie wmieszam się to. O, i jeszcze widzowie ścieżkę. Musimy mieć ścieżkę, widzowie, specjalną. No i bajo, widzowie. A, no i na końcu oczywiście sprawdźmy, oby nie VIP. Okej, mamy już wszystko. No i bajo.